Hochland Professional przedstawia Cremette. Ser twarogowy Cremette od Hochland Professional zajmuje ważne miejsce wśród marek wybieranych przez profesjonalistów w całej Europie. Cenią go zarówno szefowie kuchni najlepszych restauracji, jak i producenci kanapek, sushi, gotowych dań oraz cukiernicy. Cremette. Uniwersalny, do zastosowań na słodko i na słono. Wydajny, bardzo kremowy i gęsty. Trwały, stabilne spoiwo zachowujące świeżość potraw na dłużej. Dostępny w wiadrach o pojemnościach dwa i dziesięć kilogramów. Niebieska folia zabezpieczająca gwarantuje świeżość. sto dwadzieścia dni trwałości. siedemdziesiąt dwie godziny po otwarciu w warunkach chłodniczych. Uniwersalność sera Cremette pozwala na przygotowanie całego menu, od przekąsek, przez zupy i dania główne, po ciasta i desery.
Cremette jest doskonałą bazą farszu na zimno. Przyjmuje ścisłą formę, nie rozwarstwia się, nie traci swoich naturalnych, gęstych walorów. Użyłem Cremette jako bazy kremu, ponieważ ser pozostaje kremowy podczas mieszania i łączenia z innymi dodatkami. Zagęszczam serem sos paryski. Nadaję mu aksamitną teksturę oraz uwypuklam nuty smakowe potrawy. Dodając Cremette mam pewność, że sos się nie zważy.
Płatek ryżowy grubo smaruję Cremette. Przykrywam go marynowaną trocią w czosnku, sosie sojowym i świeżo tartym imbirze. Ser Cremette, mimo kontaktu z gorącą rybą, nie rozpływa się i zachowuje swoją konsystencję. Kremowy, wyrazisty ser doskonale komponuje się z delikatną strukturą ryby. Sashimi roll dzięki Cremette długo pozostaje świeże i doskonale trzyma swój kształt. Dobrze zbilansowana zawartość tłuszczu i pełny smak sera doskonale dopełnia smak potrawy. Słodkich warzyw, słonej ryby i kwaskowatego ryżu.
Używam Cremette jako bazy farszu do tortelli ze względu na jej elastyczność oraz doskonałe zachowanie się podczas obróbki termicznej. Ser pozostaje zwarty i nie rozwarstwia się. Idealnie łączy się z pozostałymi składnikami farszu, nadając mu gładką konsystencję. Cremette świetnie łączy się z kwaśnym środowiskiem i smakiem, zachowując swoją homogenność i aksamitną teksturę.
Przygotowuję sernik na bazie masy Cremette połączonej z pastą pistacjową. Ciasto jest niezwykle gładkie i kremowe dzięki doskonałej emulgacji sera. Lekki maślany posmak sera idealnie podbija smak pistacji. Dzięki doskonałej strukturze i proporcjom tłuszczu i białka sernik ma idealną konsystencję, dobrze zbilansowaną wilgotność i złożony, bogaty smak. Deser dekoruję chipsem serowym z amarantusem. Gęstość Cremette pozwala na stworzenie tej chrupkiej struktury.
Najwyższa jakość Cremette oraz jej wszechstronność daje szerokie możliwości kreowania dań w wielu technikach kulinarnych i kuchniach świata. Cremette dla prawdziwych profesjonalistów. Hochland Professional. Inspiracja i edukacja.